Nie, czekaj.
Postawić?
Ja mam pomysł. Tylko muszę być szybki. Weź, ty postaw. Czekaj.
I'm speed.
Trzeba pomyśleć. Trzeba pomyśleć. Czyli jak dam to tutaj, to one w nas strzelają i muszę szybko... Dobra, to patrz. Ja przestawię ten portal, który nas chroni. Ty klikniesz guzik i go z powrotem klikam.
Dobra.
3, 2, 1. Nice.
Haha, hackerman. Ja. Ki.
<laughs> Ten timing, kurde.
Place. Dzikie place'y.
Dobra.
To do Funny Moments mojego pierwszego pójdzie.
<laughs> Best Portal 2 Funny Moments.
No.
Haha, OMG, wykrzykniki.
Najlepsze akcje z live'a. <laughs>
Best Funny Moment.
Funny Moments of life.
<laughs>
Z góry przepraszam, jeśli kogoś urazimy swoim zachowaniem. Nie no, żartuję. <laughs> My nikogo nie przepraszamy. Jak wybić się na YouTubie? Bądź zły dla swoich widzów. Najlepsze akcje z live'a. Żartuję. Gramy w Fortnite w nocy.
No, najlepsza gra świata.
Bo Fortnite, ha, ale super. Najlepsze akcje z live'a. Mamy skiny, nie jesteśmy biedni. Kliknij gotowy.
Okej, ready. <laughs> Darmowe skiny.
Sam jesteś darmowy.
Nie jesteśmy biedni. <laughs> No tak.
Nie jesteśmy na sprzedaż.
<laughs>
Ale jeśli Monster by chciał mnie sponsorować, to chętnie. Najlepsze akcje z live'a. Chcesz kogoś pozdrowić, Eryku?
Swoją mamę, swojego tatę, swoją babcię, dziadka, drugą babcię, drugiego dziadka, no wujka, ciocię, wujka i ciocię.
Mhm. Chodź tu. No dobrze, to... Czyli pozdrawiamy całe pokolenie Guzejca.
<laughs> Dokładnie.
Abym chciał pozdrowić mamę, tata, a w szczególności rodziców.
A siostrę, nie?
Nie.
Uuu.
Najlepsze akcje z live'a.
O kurde, ja już mam trzeci level.
Brawo.
Prawie czwarty.
O, ja też. A to nie jest przypadkiem ile gier przegraliśmy? Najlepsze akcje z live'a.
No i gościu zniszczy. No nie, dobra. Lux, dobra, to ja biorę Mace Windu.
To ja Rey wezmę. O, fioletowy masz.
O kurde.
Najlepsze akcje z live'a.
O, to był metal? A dobra, nie.
Chodź, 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 bo strefa leci.
O kurde.
O kurde, dobra, run.
Czyli to jest z odrodzeniami.
A kurde, gdzie ten respawn? No halo. No tak, przy przeciwniku się zrespią. Dobra, płynę do was.
No, a masz jakieś bronie czy coś? Najlepsze akcje z live'a.
No, raz został tylko.
O, czekaj, na plecy jakiemuś wlecę. I z miecza go wezmę, zdejmę.
You underestimate my power! Don't try it!
I czemu nie mogłem strzelać?
Ej, trzech z miecza naraz.
Nice.
Najlepsze akcje z live'a. Nie, wszystko gitara, nie?
<laughs> No to dobrze.
No.
<laughs>
Punkty nam spadają za współpracę, pamiętaj.
Dobra, dobra.
Najlepsze akcje z live'a. Eluwina. Eluwina.
Eluwina, wina, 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 wina.
Najlepsze akcje z live'a.
Ej, a jak zeskoczysz teraz tutaj? Chociaż nie, nie masz.
O.
Daj pomarańczowy tam. Potem, tak od tutaj.
Pomarańczowy czy żółty?
Pomarańczowy. To jest czerwony.
No to żółty albo czerwony.
No dobra. <laughs> Czekaj, musimy zrestartować.
<laughs>
No ja mam kontrast podkręcony i dla mnie to pomarańczowy jest.
A no dobra.
<laughs>
<laughs> Najlepsze akcje z live'a.
Patrz. Przechodzimy. O, czekaj.
No ale nas zastrzelą.
Nie przycisnę się tutaj, kurde, no. No i utknąłem. <laughs>
<laughs> Postaw go gdzie indziej ten portal. <laughs>
No kurde, czekaj, nie utknąłem, nie mogę się ruszyć. Dobra. No to fajnie.
Najlepsze akcje z live'a. Godzin muszę zrobić, czyli muszę zrobić 4000 live'ów po godzinę. No i easy.
<laughs> A gdzie 4000 godzin?
No żeby zarabiać.
Aż tyle?
No.
Żeby zarabiać?
No. A chyba to oglądalnych, czyli no dobra, czyli będę musiał wynająć jakiegoś gościa, który będzie włączał po prostu te filmy i będą mu w tyle leciały. Najlepsze akcje z live'a. Strefy.
Dobra. A.
<laughs> Jak to wyglądało?
<laughs> Nie wiedziałem, że to ten, co wybucha.
<laughs> Jakie to było dobre. Najlepsze akcje z live'a. Zapytam się tego pana, co się na czacie udziela, czemu ma 113 napisane na
O.
Siły to załatwić jeden po drugim.
końcu, nie wiem, tak z ciekawości, czy się tak podobało to 113.
1, 1, 3.
No. XKO producent, polecamy piosenki. Tak, polecamy ich piosenki. Kogo polecamy piosenki, pamiętasz?
No, nie pamiętam.
Dobra, polecam najlepsze akcje z live'a.
<laughs> Wszedłeś do szafy i otworzyłeś ją od środka.
Aha, dobra.
Straszny.
<laughs> No, porywamy go.
Powiedział, że robi się tak, jak inni chorzy ludzie i nie będzie mógł mnie więcej chronić.
Idziemy sprzedać go.
Sprzedamy go.
Powiedział, że jeśli wyjdę z tej szafy, zrobi mi krzywdę, ale że jak już zachoruję, to będę bezpieczny, bo zapomni, że tam się schowałem.
Wow.
Twój tata ocalił ci życie.
Milion IQ.
Gdzie on jest?
Kurde.
Odszedł sami.
A zabiłeś go?
Nic się nie dało zrobić, naprawdę.
To.
A.
Teraz muszę odstawić cię do mamy.
<laughs>
<laughs>
Żałuję, że nie mogłem z nim zostać.
To było dobre, dobre, dobre. Dobra.
No nie zajarzyłem, że to od niego chodzi.
Dobra. Kurde, bo to dało się otworzyć kiedyś.
Mam tu małego chłopca. Jest po ciężkich przejściach.
Dobra.
Przydałoby się trochę nim zająć.
Inni mają gorzej.
Możemy go zabrać do jego matki w wieży?
Właśnie.
Dobra.
Niektórzy się nie dostali do tej szkoły, do której chcieli.
Chodź właśnie.
Dzięki, Troy.
Dobra, chodź tam.
A ten narzeka, że tata jego umarł.
Chodź do tamtego punktu. Najlepsze akcje z live'a. Mhm, do wody.
Do wody? Dobra, no to skaczemy.
Dobra, 3, 4. Dobra.
Ajajaj, zginęliśmy.
Dobry skok. Dobra.
Dobra, było blisko.
Było blisko.
Było blisko.
Było blisko. Chociaż widoki w locie się pooglądało. Najlepsze akcje z live'a. Dokładnie.
Dobra.
Dobra, dobra.
I git.
Dobra. Dobra, najpierw ja, potem ty, czy jak? Dobra, najpierw ty, to pokażę widzom, jak to wygląda, jak wpadasz do wody. Ale urwał!
Ale urwał! Ale to było dobre!
Dobra, elo. Lecę, lecę. I w ciebie! A, już myślałem.
<laughs> Prawie.
Dobra.
Mogłem cię złapać. <laughs> Dobra, no i git.
No dobra, to myślę, że live dzisiaj fajny był.
Załatwiliśmy dwa ptaki jednym kamieniem, jak to się mówi.
O,
<laughs> Takie powiedzenie po angielsku jest.